Kurwa, diabeł! Czy widziałeś tu żołnierzy Gwiezdnej Floty? Kurwa, nikogo nie widzieliśmy. Pytałem kolegę. No to się pospieszyłem. Debil. Umysł robota walczy z umysłem debila. Taki los cyborgów. No nic, zapierdam dalej. Dobra, nadawaj.
Sancte Magistri, silnik diesla nie wystarczy. Kilobot z blachy jest za ciężki.
Co proponujesz?
Właściwie to mamy już rozwiązanie.
Rdzeń fiutta!
Docent Wydziału Mechaniki Teoretycznej, Teofil Fiutt. Przed śmiercią obliczył, że gdzieś w kosmosie powinien istnieć taki minerał, który umieszczony w odpowiednim rdzeniu wytworzy tyle energii, że, tu cytat, ja pierdolę.
Można nim latać wszędzie. Putas da mi niewidzialność.
Dokładnie. Wszystko opisał w swojej pracy podyplomowej.
Czy wiesz, Michałku, do czego potrzebny jest putas?
No nie.
I bardzo dobrze. Inaczej musiałbym strzelić ci w łeb z rewolweru laserowego. A tam jest tylko 6 kul. Mógłbyś ujść z życiem, a tego bym sobie nie darował.
Mam dobrą i złą wiadomość. Zbudowaliśmy go.
I to jest to?
Kropka w kropkę. Jakby wyszedł z fabryki.
A jaki brzydki. No nic, najważniejsze, że działa.
I tu jest mały problem. Nie działa.
Plan B. Cały misterny plan z putasem strzelił psa w dupę. Nie będę bogaty. Całą tą budę i jej personel wziąłem na kredyt. Planowałem okraść bank, w którym się zapożyczyłem, żeby móc go spłacić. Wszystko się zesrało. Przykro mi, Michaś, musiałem się komuś wygadać. Zanim wypiję cykutę. Zmierz się z kimś swojej postury! Dobra mama. Eschujocita! I tak skończyła się cywilizacja ludzi.